Siemanko, w drugim odcinku kariery Hansem Millerem na moim kanale. Dziękuję za suby, ponad 900 zostało wbite, tak naprawdę w tej nocy. I do końca maja chciałem mieć tą liczbę, no i się udało, jestem bardzo wam za to wdzięczny. I dziękuję za wszystkie lajki, komentarze pod ostatnim filmikiem. No i w drugim, na początku, Jezu, zgubiłem wątek. Postanowiłem udać się na wypożyczenie do drugiej ligi, do Heidenheim, by tutaj rozwijać swój talent. No i w następnym sezonie już być jednym z głównych liderów, może postaci w Bayernie Monachium. Tutaj rozpoczynamy to spotkanie. Wchodzę z ławki, mamy 1-0, gol. Po naszym wejściu tutaj jeszcze dobiłem, ale to było dobicie tej bramki. Ale tam kopnąłem tą piłkę, niesamowite. No, wchodzę i od razu gol, więc to pokazuje, że mam to coś. Ostatnia minuta meczu tutaj, myślę, że kluczowe przejęcie piłki, bo może by była jeszcze jakaś akcja Paderbornu. Ja rozpoczynam ostatnią kontrę w tym meczu, wykorzystuję swoją szybkość, ale ten odbiór był naprawdę genialny. Podaję do środka. I tutaj jeszcze jedno podanie. No i tu powinna być bramka, ale nie ma. 1-0 kończy się to spotkanie. Nie miałem jakiegoś wielkiego wpływu na to spotkanie, ale wygrane. Kolejny mecz. Tutaj prawa strona boiska, wchodzę na prawą stronę z ławki i idę, idę, biegnę. Hans Miller, stracił piłkę. Akcja trochę jak Messi chciałem zrobić, ale nie wyszło. Kolejna nasza akcja. Tutaj podanie do mnie. I uderzenie. No może zła decyzja, bo to uderzenie było za dobre. No nie ma jeszcze chyba takiego uderzenia jak w poprzedniej karierze. Ale piłka znowu wraca do mnie. Wchodzę, biegnę, wchodzę w pole karne i tu może mogłem podać, a nie dryblować do środka. No może podanie byłoby lepsze lub strzał, ale niestety no nie było to najlepsze rozwiązanie. Tutaj kolejna piłka do mnie, strzał za pola karnego. No ale broni bramkarz rywali. Na razie Hans Miller nie może się wstrzelić w swoją pierwszą bramkę. Tutaj kolejne podanie, naprawdę kolejna fajna akcja, ale znowu broni bramkarz rywali. Były sytuacje, ale bramkarz Ingolstadt naprawdę świetnie broni w tym meczu. Rozegranie na krótko, rzut rożnego, wchodzę w pole karne. No i tutaj mogła być bramka, słabe uderzenie. Ale kolejny meczu, tym razem Pucharu Niemiec, strzelam swoją debiutancką bramkę w barwach Heidenheim. Piękny lobik, no naprawdę pociąłem to idealnie. Nie spodziewałem się, że po tym lobie to trafię, ale stwierdziłem, że od razu lobuję. Zobaczcie na powtórce błąd obrony rywala. Ja tutaj przeczytałem genialnie, że on zagra do bramkarza, wybiegłem. No i kapitalny lobik, naprawdę poezja. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. No, kapitalny lob, piękna pierwsza bramka dla Heidenheim. No i prowadzimy, nie, jest remis, bo wchodziłem, przegrywaliśmy. Mamy dogrywkę. Akcja naszego zespołu. Tutaj widzicie, wchodzę w pole karne i z prawej nogi pod poprzeczkę wyprowadzam mój zespół na prowadzenie 2-1. No wielki mecz Hansa Millera. No jest chłop niesamowity w tym meczu. No pokazuje, że ma duże umiejętności, by w przyszłości być naprawdę liderem Bayernu, może i reprezentacji Niemiec. Zobaczmy to jeszcze raz na powtórce. Boom! Ależ to było soczyste uderzenie. 1-1. No i mamy dogrywkę nadal i nasi rywale wyrównują tutaj. Zobaczmy na to podanie. Kruger świetnie wybiegł za plecy obrońców. No i niestety 2-2. Graliśmy w przewadze jednego piłkarza, ale niewiele nam to dało. Będziemy mieli rzuty karne. Rzuty karne pokazałem wam od momentu, kiedy ja podszedłem do wykonania swojej jedenastki. Jest 2-2, czwarta seria, bardzo ważny rzut karny. Muszę trafić. No i na szczęście trafiam, ale to naprawdę było na milimetry. Czy będzie obrona naszego bramkarza? No nawet się nie ruszył. Czwarta seria rzutów karnych. Nie wiem, kto to strzela, ale strzela fatalnie. No i w tej chwili wszystko w rękach naszego bramkarza. Musisz, chłopie, obronić, albo SF musi nie trafić, żebyśmy grali w następnej rundzie. Żebyśmy jeszcze mieli szansę na granie w następnej rundzie. Świetna interwencja naszego bramkarza. No i prowadzimy 4-3 w rzutach karnych. Musisz obronić jeszcze raz. Kruger doprowadził do rzutów karnych. Ale fatalne pudło. Ale zobaczcie, piłka wpadła jednak do bramki. <laughs> Piłka wpadła do bramki, ale to my awansowaliśmy. No widocznie już musiało być po gwizdku czy coś. No i w końcu doczekałem się debiutu w pierwszym składzie, ale na pozycji lewego obrońcy. Gram na pozycji SPO, wystawiamy je na pozycji lewego obrońcy. FIFA jest genialną grą, ale ja postanowiłem być bardzo ofensywnym lewym obrońcą. Tutaj widzicie, wchodzę do środka, biegnę, biegnę i bum, strzelam. Ale niestety Kolkę broni to uderzenie, ale chociaż to zrobiłem w tym meczu ciekawego. Tutaj widzicie, jest Jezus Maria, tutaj widzicie, że byłem na prawej stronie. Udało się nam strzelić gola, prowadzimy. No ja byłem wszędzie, byłem takim wolnym elektronem, który biegał wszędzie, po całej długości boiska, dlatego potem już siły nie miałem. Ale jestem niezadowolony z tego, że gram na Elo. Akcja Hansy. Tutaj powinienem kryć, ale nie kryłem. I dlatego mamy gola na 1-1. Tutaj był mały rykoszet. I niestety remisik 1-1. No, czasami się tak zdarza, że się remisuje. Ten mecz się kończy nadal 1-1. Tutaj jeszcze uderzyłem z dystansu, no ale ten strzał był tak słaby, że nie warto go chyba nawet komentować. Naprawdę żenujące uderzenie. Lecimy do kolejnego spotkania, ale przed nim 9 punktów postępu mamy, by upgrade'ować naszego piłkarza. Musimy mieć lepszą wytrzymałość.
No i jeszcze do tego sąsiad zaczął trochę wiercić, więc fantastycznie, ja muszę wstać dzisiaj ten odcinek, więc zapowiada się kolorowo. Jak dobrze, że mam nagrany Werder na piątek, bo bym nie miał czasu tego nagrać. Przechodzimy do meczu z Hanowerem. Znowu gram na lewej obronie. Jeśli będziecie słyszeć jakieś odgłosy, to sorry, no ale nic z tym już nie zrobię. Wychodzimy na prowadzenie po mojej indywidualnej akcji. Lewy, ofensywny obrońca Hans Miller strzela gola na 1-0. No jestem zażenowany. Powiem wam, że w następnych meczach wystawił już mnie jako SPD, więc trochę lepiej. Wolałem jako SPO, no ale SPD to już lepiej niż LO. Tutaj strzelam gola na 1-0 i prowadzimy z Hanowerem. Więc jest nice. Druga połowa spotkania, tutaj widzicie, że wychodzę do kontry, mam piłeczkę, biegnę z nią, biegnę, biegnę i podanie oczywiście. Tutaj jeszcze ode mnie. Mogłem strzelać, ale podałem do kolegi zespołu. Piękna zespołowa akcja, 2-0, gol i asysta. Naprawdę zapowiada się fajne spotkanie, ale Hanower przychodzi do ofensywy. I 1-2. Akcja lewą stroną, no bo wiadomo jaką atakować, bo ja tam strasznie nie kryłem. Tak właśnie grałem bardzo ofensywnie, że nie kryłem. No to nie jest moja pozycja, trenerze. Przez to miałem trochę konflikt z trenerem, bo potem mnie w dwóch meczach na przykład nawet nie dał mi wejść z ławki, bo byłem zażenowany tym, że gram na lewej obronie i przestałem trenować. Ale grałem z Hanowerem nadal 2-2, znowu po rykoszecie. Niestety dramacik to jest. Dramat, dramat, jeszcze raz dramat. Kolejna akcja lewą stroną, Muroja, Muroja. Tutaj mamy piłeczkę, ale to przyjęcie było fatalne. Akcja rywali, Hanower na 3-2, ależ to była petarda. No i przegrywamy. No i po tym meczu stwierdziłem, że ja nie mogę grać na Elo. Pokłóciłem się trochę z trenerem, że trochę jest niedorzeczny. No i w następnych dwóch meczach nie grałem nawet, nie wyszedłem nawet z ławki. Ale wróciłem na Hamburg, grałem na Elo, bo czemu by nie. Wróciłem do treningów. Doskonale gra na innej pozycji. No w ofensywie gram super, ale w defensywie gram fatalnie. Sonny Kittel na 1-0. Hamburg prowadzi. Hamburg znowu będzie grał w drugiej Bundeslidze. Jata, Jata do Glatzela. No i mamy 2-0. No i no co wam mogę powiedzieć? No jestem niezadowolony z tego, że gram na lewej obronie. Jak jestem ofensywnym środkowym pomocnikiem. Hello. Hello. No i przegrywamy to spotkanie. 2-0 jest, ale zaraz będzie 3-0. Zobaczcie na to, no fatalne podanie. Jata przejmuje piłkę, Jata biegnie. Prawa strona, Jata. Tutaj jeszcze chciałem powalczyć, ale się nie udało. Miałem małą przerwę. Kinsombi, Kinsombi, Glatzel, nie to Jata, Jata. Co tu się dzieje? Bum, główka, 3-0. Kapitalnie. Tak się kończy ten mecz. My lecimy dalej. Wchodzę z ławki w tym meczu. No i Drezno już 1-1, wyrównuje. Tutaj wchodzę z ławki. Stwierdziłem, że wolę wchodzić z ławki. No i wchodzę na pozycję prawego pomocnika, więc już wolę grać jako prawoskrzydłowy niż jako Elo od pierwszej minuty, bo to naprawdę nie ma sensu.
Końcówka meczu. Drezno atakuje. Zen Long. Long. Co zrobi Long? Podaje do Trchala. Trchal strzela na 2-1. No i ten mecz jest przegrany. Dynamo Drezno jest lepszą drużyną niż Heidenheim. No, a ja w tym meczu nie prezentuję naprawdę zbyt wysokiego poziomu gry. Kolejny mecz z Werderem. Tutaj zobaczcie, wow, ale tutaj przeszedłem, strzelam. Ale to uderzenie mogło być lepsze. Tak naprawdę w tym meczu więcej nic nie zrobiłem. Tutaj już gram jako SPD, więc byłem bardziej zadowolony, ale następny mecz St. Pauli. St. Pauli fajna drużyna. Myślę, że w FIFA 23 karierkę St. Pauli, czemu by nie? Bardzo lubię ten klub. 1-0. São Pauli, 14 minuta. Przegrywamy. Makienok. Kolejna akcja. To gram jako SPD. No też nie ogarniam jako SPD. To się dziwić. Becker, Burgstaller. No i 2-0. No São Pauli nas rozjeżdża w tym spotkaniu, wam mogę powiedzieć. Ładne stroje mają. Mają fajny, piękny korytarz, to się wychodzi, tunel na mecz. Ale w końcu Hans Miller się odpalił. Miller w polu karnym, podanie i mamy asystę w tym spotkaniu. Bęk, co za wrzutka, co za asysta Hansika Millera. 1-2, bramka kontaktowa, jedziemy z nimi. Jazda. Jazda, jazda, jazda. Nadal pierwsza połowa. Keire, znany z karier Werderu. Piękna akcja. St. Pauli, naprawdę ta piętka Burgstallera była epicka. I niestety przegrywamy znowu dwoma bramkami. Druga połowa jeszcze nie. Pierwsza. Hans Miller, prawa strona boiska. Co zrobi Miller? Ależ dribbling. Hans. Ależ akcja. Hans Miller podaje w polu karne. I jeszcze jedno podanie, jeszcze drugie podanie, trzecie, 2-3. Ale jaką akcję zrobiłem? Jak nie dałem sobie zabrać piłki. Świetny dribbling. Świetna kontrola piłki. 2-3. No ale São Paulo się nie poddaje. Becker, Makienkok. No i piękne podanie do Burgstallera, a ten strzela gola na 4-2. No, kompromitacja. Klęska żywiołowa. Tutaj Miller, idę z akcją. Pyk, dribbling, wchodzę do środka, biegnę. No i co? Uderzyłem! No ale niestety bramkarz rywali to obronił. Ale była naprawdę ładna akcja w wykonaniu moim. Ale się nie poddajemy. Akcja jednak São Paulo. Burgstaller traci piłkę. Piłkę mam ja. I znowu mam piłkę. No i podaje świetnie. Co za akcja. Miller. Miller przed polem karnym schodzi do lewej nogi. Miller strzela, ale to bramkarz niestety obronił. Niestety. No przegraliśmy to spotkanie.
Czas na kolejny przydział punktów. Myślę, że następny będę trochę później. Już mam 7. poziom, to dopiero pierwszy sezon. Maksymalnie jest 25. Nie chcę znowu bić za szybko tego 25 poziomu, no ale co poradzę, się tak rozwijam. Treningi robię i tak na D, symuluję wszystkie. Mam nadzieję, że w nowej FIFA to jakoś fajnie rozwiążą, by tam inaczej trochę upgrade'ować tego piłkarza. Kolejny mecz z Norymbergą, no i kolejny fajny strzał za pola karnego, niestety bramkarz rywali broni to uderzenie. I w tym meczu nic się więcej nie działo. Kolejny mecz Schalke i kolejna sytuacja za pola karnego, ale niestety znowu bramkarz rywali świetnie broni. Ale to nie koniec jeszcze tej sytuacji. Naprawdę lewą nogę mam świetną ułożoną. Tutaj postanowiłem poprosić o podanie na krótko. Jestem w polu karnym, dośrodkowuję, ale niestety zablokowane to dośrodkowanie. Szkoda, ale nadal jesteśmy przed polem karnym Schalke. Tutaj rozegranie z autu. Tutaj szukam sobie pozycji. Otrzymuję piłkę i uderzenie. I co za bramka Hansa Millera. Kapitalne uderzenie za pola karnego. Gorszą prawą nogą. Ale jest kolejna bramka, chyba czwarta w tym sezonie ligowym. No i wyprowadzam Schalke na prowadzenie 1-0. Akcja naszych rywali. Tutaj Latza zagrał do Bultera. No niestety Bulter wyrównał stan rywalizacji na 1-1 i takim wynikiem zakończyło się to spotkanie. 1-1, niestety bez jakiejś wygranej, ale chociaż z golem. Trzeba się cieszyć z czegoś. Kolejne spotkanie. Tutaj przejmuje piłkę, świetny odbiór Hansa Millera. Miller biegnie, biegnie, wrzuta w pole karne i mamy kolejną asystę w tym sezonie. Naprawdę kapitalna wrzutka. 1-0, świetne wykończenie mojego kolegi zespołu. No i wychodzimy na prowadzenie. No wrzutka chapeau bas. Lecimy dalej. Środek boiska. Ależ tutaj zrobiłem obrócik. Wow, ależ akcja Millera. No ale niestety szkoda, że bramki nie ma. No naprawdę w tej akcji popisałem się. Co za dribbling. Nadal mamy kolejna akcja Miller. Miller przed polem karnym strzela i gol 2-0. Co za uderzenie Hansa Millera. No kapitalnie strzelam za pola karnego. No Miller ma łatkę, że umie uderzyć za pola karnego i to wykorzystuje. Zobaczmy to na powtórce. Miałem trochę miejsca, więc uderzyłem. Ta piłka jakoś zawinęła przed bramkarzem. Zaraz zobaczycie to na powtórce. Trochę tak, naprawdę świetne uderzenie. No i prowadzimy 2-0. Gol i asysta, naprawdę świetne spotkanie. Akcja naszych rywali. Baryla traci piłkę. Mam piłkę. Podaję do kolegi zespołu. Tutaj świetne podanie na prawą stronę.
Prawa strona boiska, co zrobi nasz kolega zespołu? Poda do mnie. Jestem w polu karnym, podaję i gol! Bramka i dwie asysty, no najlepsze spotkanie w barwach Heidenheim. W wykonaniu Hansa Millera 3-0. Nasi rywale strzelili jedną bramkę, naprawdę kapitalne uderzenie za pola karnego i niestety 3-1. Ale wygrywałem to spotkanie na luzie, grając naprawdę wybitnie. Gol i dwie asysty. Świetne spotkanie. Kolejna nasza akcja. Podanie do mnie, jestem w polu karnym. Co za akcja! I zapomniałem, że jeszcze gola strzeliłem w tym meczu. Dwie bramki, dwie asysty. No Hans Miller gra genialnie w tym spotkaniu. Co to jest za piłkarz? Co to jest za talent? No muszę grać jako SP trenerze, a nie jako SPD. 2-2, 4-1 i tak kończymy ten odcinek. 7 goli łącznie, 4 asysty w 13 spotkaniach. To nie wygląda najgorzej. 4 gole w lidze, 4 asysty. Pamiętajcie o co najmniej 20 łapkach w górę, jeśli wam ta seria się podoba i zostawcie suba. Dziękuję za obejrzenie, do następnego.